Dobry wieczór, zapraszam na medytację z mantrami Woda przepływu, woda uzdrowienia. Znajdź ciche, spokojne miejsce. Możesz usiąść blisko wody, jeśli masz dostęp, lub mieć przy sobie miskę z wodą, muszlę, kryształ, szklankę. Usiądź lub połóż się, rozluźnij ciało, dłonie otwarte. I trzy razy oddychaj. Wyobraź sobie, że jesteś otulona strumieniem, rzeką, oceanem lub wodospadem. Pozwól wodzie płynąć przez ciebie. Mantry powtarzaj głośno lub w myślach. Każda z nich jak fala oczyszcza twoje wnętrze. Jestem częścią świętego nurtu życia. Moje emocje płyną swobodnie i bez lęku. Woda oczyszcza moje wnętrze. Pozwalam sobie odpuścić. Uzdrowienie przychodzi z łagodnością. Wybieram elastyczność i lekkość. Jestem falą zmiany. Moje ciało kołysze się w rytmie uzdrowienia. Woda we mnie pamięta harmonię. Każda komórka we mnie płynie w zdrowiu. Otwieram się na cichy szept intuicji. Zmiękczam serce. Pozwalam mu kochać. Przebaczam. Puszczam. Płynę dalej. Jestem spokojnym jeziorem wewnętrznej ciszy. Życie płynie przeze mnie naturalnie. Nie zatrzymuję. Pozwalam odejść. Woda zabiera moje ciężary. Wracam do źródła, które mnie zasila. Ufam mądrości przepływu.
Wszystko, co potrzebne, przypływa do mnie. Oczyszczam się ze wspomnień, które mnie ograniczają. Każdy oddech to fala uzdrowienia. Jestem jednym z żywiołem wody. Moje emocje są drogą do wolności. Woda wprowadza mnie w stan równowagi. Zmienność jest moją siłą, nie słabością. Przepływam przez życie z lekkością. Woda rozpuszcza mój opór. Płynę ku temu, co mnie wzmacnia. Moje serce i ciało są oczyszczone, wolne i spokojne. Teraz na koniec przyłóż dłonie do serca lub do wody, jeśli ją masz przy sobie. Podziękuj sobie i żywiołowi wody za to spotkanie. Pozwól sobie jeszcze chwilę poczuć wewnętrzny spokój, jakbyś dryfowała w bezkresnym, bezkresnym oceanie miłości. Jest to głęboko oczyszczająca, uspokajająca praktyka, łącząca z żywiołem wody, symbolem emocji, intuicji, życia i uzdrowienia. Woda porusza, oczyszcza i harmonizuje. W czasie tej medytacji pozwalasz, by twoje emocje płynęły swobodnie, bez oporu. Przywracasz przepływ tam, gdzie był zastój i otwierasz się na łagodne uzdrowienie duszy, ciała i serca. Teraz otwórz oczy i wróć do rzeczywistości. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej medytacji. Jak zwykle, jeśli się podobała, to proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V. I będzie nam miło, jeżeli wspomożecie nas dobrowolną, dowolną kwotą na wrzutkę, abyśmy się mogli dalej rozwijać. Link do wrzutki będzie podany w opisie tego nagrania. A ja dzisiaj ży- życzę Państwu przepięknego wieczoru. Niech się naprawdę szczerze darzy. I zapraszam jutro na medytację o godzinie dwudziestej. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.